Cześć, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Premo172, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Minecraft. Tak, drugi odcinek już z tej serii. Niestety tamten świat mi nie odpowiadał, więc sobie zmieniłem. Tak, tutaj powstał już mój domek. Taka mała farma. Dobra, już jestem, miałem taką małą usterkę. Przez chwilę mi fraps nie łapał. Ale już jestem. Tak więc jak mówiłem, tamten świat mi nie odpowiadał kompletnie. Stworzyłem sobie nowy. No i sobie zbudowałem domek na biomie zimowym, tak. Nigdy na biomie zimowym nie miałem domku. Teraz mam taki malutki, skromny domek. Małą farmę. No i tylko nowego skina. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj zamierzam iść tam, bo znalazłem tam dalej na tym świecie taką małą jaskinię i może byśmy tam wykopali jakieś różne rzeczy ogólnie. To znaczy nie rzeczy, tylko takie typu węgiel, żelazo. Tylko gdzie to? Dobra, już widzę. Tu jest żelazo. Tylko czy mi się tam uda? Dobra, jest. Tam jest, widzę, węgiel. Tu też w sumie jest węgiel. O. Tylko później ja nie wiem, jak ja stąd wyjdę.
Mam pochodnie? Nie mam, kurde. Tu jest jeszcze węgiel. O, wełna. O lol. Wezmę sobie tutaj na... A nie, mam na najjaskrawszej. O, znowu żelazo. Żelaza mam na razie chyba w skrzynce 17. Tutaj mam przy sobie 9, 10, to już jest 27. No i najwięcej to jest tu węgla. W ogóle sorry, że tak dawno odcinków nie było, bo szczerze nie chciało mi się nagrywać. Oj. O nie. Dobra. Tam też jest w sumie węgiel.
Dobra, więc wykopię też żelazo i widzimy się już, jak wyjdę z tego. Tak więc widzimy się, jak już wylezę z tej oto jaskini. Dobra, właśnie wylazłem już z tej jaskini i biegnę do domu, bo no jest pierwsza noc, a włączone mam potwory. Nie, dobra, to włączymy. Bo może byśmy sobie już zrobili zbroję, jak przepalimy to żelazo. Może zrobimy teraz jeszcze na nagraniu, może bym jeszcze zrobił jakąś małą, skromną kopalnię. No tutaj widzę, że mi pszenica urosła. Będzie z pszenicy chlebek. Dobra. Ty też. 24 sztabki. O ile moja matematyka jest dobra, to chyba raczej będzie więcej niż 27.
Może pójdę jakieś drzewo zetnę, to bym zrobił drabinki. To by było później wejście do tej kopalni, jak się już będzie schodziło, bo kopalnia prawdopodobnie będzie w domku. W domku sobie bym zrobił kopalnię albo jakiś, nie wiem, jakiś bym zrobił drogę do kopalni i by kopalnia może by była. Nie wiem, jeszcze nad tym nie myślę. Myślę, że może drewna wystarczy. Teraz by trzeba było jej zrobić tylko schody, znaczy, nie, Boże, co ja mówię, drabinki. Albo może się wstrzymam z robieniem tych drabinek. Może się od mojego domku zrobi jakąś dróżkę. Może kopalnię bym zrobił. Chociaż nie, droga nam w sumie niepotrzebna, bo mam Rei's Minimap. To sobie nawet tutaj gdzieś zrobię kopalnię. Tylko musiałbym trochę pokopać, bo domek Jezu. Kopalnię prawdopodobnie zrobię z cobblestone'a. Tak więc trzeba by też sobie nowy kilof zrobić.
Oczywiście wiem, że jakbym, nie wiem co, mógłbym sobie wziąć o stąd bruku, ale wolę sobie pokopać. O. Nie mam zamiaru cheatować, bo co to jest za gra, jeśli się cheatuje? To nie jest jakaś fajna gra. O, żelazo mi się już przetopiło, kurde. Dobra, to jak będę wracał do domku po resztę. Po resztę tych moich, tego mojego cobblestone'a, to może sobie jakąś zbrojkę zrobię. O ile mi będzie starczyło i o ile coś zostanie. Chyba że się wstrzymam, poczekam aż wykopię trochę więcej i się wtedy zrobi. No, myślę, że z taki, tam miałem 38, myślę, że 50, staki 50 powinny wystarczyć.
Na zbudowanie małej kopalni, to znaczy staki 47. Boże. Nie zauważyłem, że mam mniej. Dobra, ile mamy? 31, nie, za mało. A. Drzwi sobie muszę skraftować do kopalni. Dobra, więc idziemy. A mam to. Nie mam. O, kopalnię zrobię od razu tu, żebym miał na rzut beretem. Znaczy to tylko takie powiedzenie. No więc tak. Albo nie, dobra, najpierw się pójdę przespać, bo nie chcę, żeby mi tu przeszkadzały potwory. No nie, no jeszcze spadłem. O, Jezu. No więc tą kopalnię na razie zacznę i zaraz będziemy pomału kończyć ten odcinek. Jeszcze go spróbuję dodać dzisiaj.
Z góry przepraszam za te lagi, ale nie moja wina, że mam mało FPS-ów z nagrywaniem. Normalnie jak... No, mało. Normalnie jak mam 70 FPS-ów bez nagrywania, to z nagrywaniem na survivalu mam 7 do 12. Dobra, zaczniemy tylko takie małe budować. 3, 4, 6. 6 na 6 myślę, że będzie. 4, 5, 6. To już sobie zaznaczę, bo będzie 6 na 6, czyli tutaj będzie środek. Tutaj sobie bym od razu dał drzwi. O. I od środka będą tu już schody w dół. Jednak kilof muszę. Oczywiście te schody później zrobię z cobblestone'a, bo teraz mi się za bardzo nie chce, bo będzie to prowadziło na poziom 11, gdzie można znaleźć diamenty, złoto, żelazo, redstone. Na razie to jest na U. Więc zacznę już zrobić pomału te schody. Tutaj dokończę to, co zacząłem.
A i też chciałem powiedzieć informację na kanale. Może być już tak, że niedługo, może po tym odcinku nagram Skywarsy jeszcze odcinek i zaczynam serię z, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, że zacznę serię z, no, z czego to ja to mówiłem? Że będę zaczynał serię, gdzie będę robił różne budowle na kreatywie, więc tak, jak wam mówiłem już chyba w poprzednim odcinku, że możecie mi pisać, jakie chcielibyście budowle zobaczyć w tej serii. Tylko tak jak już wam mówiłem, nie piszcie mi, żebym robił budowle, które będą takie gigantyczne, że hej.
Ja już mam tam parę zaplanowanych, ale to są tylko plany. Plany się mogą zawsze zmienić. Jeżeli chcecie, to jak wam mówię, możecie mi pisać w komentarzach, jakie byście chcieli. No patrzcie. Jakie byście chcieli budowle. Ja ogólnie teraz mam dwie budowle, może wam jeszcze wam nie będę mówił, jakie to są budowle. Dowiecie się w pierwszym odcinku. Tak, ale to są duże budowle. I to naprawdę duże. O, dobra. Jeszcze tutaj sobie ustawię znacznik. Dobra. Znacznik ustawiony. No i cóż. Taki odcinek, drugi odcinek z tych. Więc jeśli wam się podobało... O, spadłem, dobra. To czekajcie, zakończę odcinek, ale na górze już, na górze. No więc tak, jak już mówiłem, jeśli wam się spodobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja wam dziękuję za uwagę, no ja wam dziękuję za w ogóle uwagę, oglądanie. I ogólnie widzimy się już w następnym filmie. Cześć!